Cześć, nazywam się Monika Mrozowska i chcę pokazać Ci kolejny bardzo prosty przepis na napój, który aż kipi od żelaza. A dlaczego? Bo zawiera bardzo dużo, i tutaj Cię zdziwię, pietruszki. Do przygotowania lemoniady pietruszkowej potrzebujemy pęczek pietruszki, cytrynę, cukier trzcinowy i gazowaną wodę. Zacznę od pietruszki, którą drobno szatkuję. Poszatkowaną pietruszkę wrzucam do blendera. Ponieważ to lemoniada, to musimy dodać dużo cytryny. Cała powinna wystarczyć. Dużo soku z cytryny, bo żelazo lepiej wchłania się w obecności witaminy C. Teraz jeszcze cukier trzcinowy. Przygotuję większą ilość, więc dorzucam 2-3 łyżki. Dolewam wodę gazowaną albo niegazowaną. Zamiast cukru trzcinowego możesz użyć również syrop z agawy albo stewię. I wszystko dokładnie miksujemy. Do kieliszka dorzucamy kilka kostek lodu i dolewamy lemoniadę. Taka lemoniada, poza tym, że zawiera bardzo dużo żelaza, również świetnie stawia na nogi. Dlatego, drogie panie, rano zamiast kawy szklanka pietruszkowej lemoniady. Pyszna.